Witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj taki nietypowy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo teraz tak, mam u siebie bieżnię Zipro Pacto, która jest u mnie od nowości i to jest ta sama bieżnia, którą nagrywałem piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Następnie dwunastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nagrywałem taki film bieżnia Zipro Pacto po pięciu miesiącach użytkowania i tam wszystko naprawdę wyglądało bardzo fajnie. Teraz mam tą samą bieżnię po dwóch latach i trzech miesiącach od zakupu. Mamy dzisiaj dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ciach, odkładam ścią-, ściągę i słuchajcie, odebrana została od klienta. Była ona ponad rok u jednej pani. Nie była serwisowana, nie była smarowana. Ogólnie tam był mocno utrudniony kontakt z klientem. I teraz tak, ja jej jeszcze od odbioru nie uruchamiałem, także będziecie takimi świadkami, jak to wszystko będzie funkcjonowało właśnie sumując po dwóch latach i trzech miesiącach. Dodatkowo, słuchajcie, taka ciekawostka, napisałem do Zipro, bo wiedziałem, że już trzeba tutaj wymienić pas, pewnie blat. Napisałem do Zipro, żeby mi wycenili części, pas i blat, bo chciałem to wymienić. I Zipro mnie, słuchajcie, no mocno zaskoczyło. Zakładam, że gdybym napisał, żałuję, że nie napisałem z takiego, wiecie, jakiegoś anonimowego konta mailowego, bo ja poprosiłem o wycenę tych części, oni mi napisali, że oni mi dadzą nową bieżnię, zabiorą starą, żeby tam sobie ją pobadać, a dadzą mi w to miejsce nową. Także po tych dwóch latach po gwarancji, też im napisałem, że bieżnia jest po gwarancji już, yy, dostałem nową bieżnię, która jest na dole, to muszę spakować do kartonu, ale z czystej ciekawości chciałem Wam nagrać ten materiał, żebyście zobaczyli, jak to wszystko funkcjonuje właśnie po czasie. Także ja teraz oddalę kamerę, wejdę na maszynę i będziecie świadkami właśnie takiej takiego wrażenia po takim już długim okresie czasu. Sprawdzę w pierwszej kolejności, jak w ogóle wygląda blat. Blat nie jest porysowany, pas czuć, że jest już wytarty i na pewno pas trzeba wymienić. Blat jeszcze mógłby spokojnie zostać. Trzeba ją chyba włączyć. Czekajcie, gdzie ona ma tutaj tak uruchomiona. Możecie mi wierzyć lub nie, ale nie uruchamiałem jej po tym odbiorze. Gdzie ona miała start? trzy, dwa, jeden. Puh, ruszyła. Mam prędkość teraz dwa kilometry na godzinę i powiem Wam szczerze, jestem w szoku, bo teraz tak, nic się nie tnie. Obawiałem się, że ona będzie się gdzieś tam ślizgała na pasku, że będzie trzeba, wiecie, pasek naciągnąć, ewentualnie naciągnąć e, e, sam pas biegowy. Chodziło mi o pasek klinowy wcześniej. Kurczę.
Jestem po prostu w szoku. Działa. Też biorę pod uwagę to, że jakość tych, tej produkcji chińskiej bardzo mocno spadła i te bieżnie kupione dwa trzy lata temu, powiedzmy ja ją kupiłem dwa, ponad dwa lata temu, ale ona pewnie na magazynie Zipro jeszcze leżała, zakładam może z rok, z pół roku, a teraz jeżeli coś kupicie, to ta jakość jest po prostu dramatyczna. Słuchajcie, działa, nie była smarowana ponad rok czasu. Blat nie jest zaorany, pas do wymiany. Jest teraz dziesięć kilometrów na godzinę. Jestem po prostu w szoku. Naprawdę. Nic się nie tnie. Waży dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. No może dziewięćdziesiąt pięć. Ale kurczę. <laughs> Naprawdę jestem zszokowany. Pani, od której odbieraliśmy tą bieżnię, powiedziała, że robiła codziennie rozgrzewkę na niej. Nie pytałem się, jak długa była ta rozgrzewka, ale podobno była bieżnia użytkowana e, praktycznie codziennie. Słuchajcie, działa. Jestem zszokowany. Tak naprawdę można by było tą bieżnię dalej dać klientowi. Kurczę, no na, na, naprawdę ciężko mi tutaj powiedzieć, bo nie chciałbym teraz e, jakoś tutaj za bardzo tego wszystkiego zachwalać, żebyście nie pomyśleli, że to jest, nie wiem, jakiś film sponsorowany, bo żadne filmy na tym kanale nie są sponsorowane. Ale no tutaj należy się dla Zipro uznanie. I nie, nie dla Zipro, dla Zipro Pacto, dla bieżni Zipro Pacto. Naprawdę jestem mile zaskoczony. Jeszcze odkręcę obudowę silnika i pokażę Wam, jak to wygląda w środku, bo też wstyd się przyznać, ale nigdy nie był silnik czyszczony.
Zwróćcie sobie uwagę, będzie trochę trzęsło, bo nie mam stabilizacji w aparacie, ale tak, tu jest silnik, tutaj mamy pasek, nie trzeba go naciągać, nie trzeba go czyścić. Bardzo często, kiedy smarujemy bieżnię i wiecie, i ten strumień smaru jest skierowany w tą stronę, bardziej o, z tej strony w tą, to dostaje się tutaj na pasek i, i bieżnia się wtedy, ten pas się śli-, pasek się ślizga i jednocześnie mamy wrażenie, jakby się pas, po którym biegamy, ślizgał. Tutaj jest układ, zobaczcie, tam jakaś nawet monetka leży. O. No, dobrze dokurzona. Trzeba, pamiętajcie, to czyścić, bo jeżeli ten układ będzie zakurzony, on będzie się przegrzewał, będą się tam mogły robić jakieś zwarcia, bieżnia się po prostu bardzo szybko przepali. A tutaj spodziewałem się, że będzie dużo gorzej. Naprawdę nie ma dramatu. O, jeszcze jedno ujęcie, zobaczcie.
Słuchajcie, nie ma co za bardzo mówić w podsumowaniu. Wszystko widzieliście. Ja jestem w szoku, bo można by było wywnioskować z tych wszystkich innych filmów na YouTubie, że bieżnie za dwa tysiące to złom, a jak się okazuje, one działają, funkcjonują, są całkiem mocne. Nie spodziewałem się naprawdę tego, że ten blat wytrzyma. Tutaj wystarczyłoby wymienić pas, wyczyścić silnik, układ, nasmarować i bieżnia, zakładam, posłuży jeszcze przez następne dwa lata. Jeśli macie tą bieżnię u siebie, piszcie proszę w komentarzach, jak sprawuje się u Was. Każda opinia jest naprawdę na wagę złota. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.